Cześć, to Reksik torydy. Dzisiaj będziemy nagrywać Geometry Dash Sub-Zero. Jeśli więcej Sub-Zero, łapkujcie, subujcie i piszcie w komentarzu Geometry Dash, jeśli chcecie, żeby zagrał w wersję Geometry Dash World. Więc zaczynajmy. Mamy znowu trzy poziomy. Lecimy na Press Start, tylko że ten już taki trudniejszy. Więc lecimy na Press Start. Trochę fajna muzyczka, szkoda, że wy tego nie słyszycie. To są w oddali kaktusy jakieś. Co to jest? Co to? Czaszka! Press start. Co? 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 Okej, piła. To już znamy. Ej, ta... To było takie różowe, które takie jakby... Co to? Różowe się to tak trochę mniej odbija. Że było czerwone takie, właśnie to było różowe, że było czerwone, które bardzo dużo odbija i niebieskie, które... Co? Kim ja jestem? Dobra, to się tak steruje. I co to jest za czaszka? Co to jest? Przekręciłem je na drugą stronę, tak jak ten niebieski. Dobra, czaszka mnie goni. Pomocy. Pomocy. Tutaj. Hmm. Okej, czaszka umarła. Chyba. Okej. Nie no, czaszka, czaszka znowu. Różowy, tutaj będzie ten. Czyli mamy kolejnego, który właśnie... Um, pieniążek tam był. Y, który właśnie jakby się odbija. Mamy kolejną rolę. Press start. Fajny, fajny, fajny typu. Cztery gwiazdki. Wow, reklama. Wow, halo. Okej, knock M, press start. Przecież to tak proactive mode. Ty, ty, tu.
To, to bardziej odbija. Tu jest kulka, która mniej odbija od tego. To jakby przekręca. Niebieskie może być do góry nogami, a czerwone jakby odbija, odbija bardzo mocno. Uwaga. Czaszka nas goni. Tam właśnie mieliśmy tego nowego typka, który ma właśnie taką wyrzutnię. Dobra, patrz, patrzcie na to. Ta czaszka umiera. Pęk, pęk. Continue. Nie. Okej. Tutaj, tutaj strzela laserem. Nie. Nie. Dobra, przeszliśmy. Proactive complete. No bo tamten... Bo sprawdźmy. Mamy tutaj to, czyli to znamy. Znamy to. Tego nie znamy. Tego też nie znamy. Tego typka już znamy. Właśnie nim teraz skakaliśmy. Tego też nie znamy. I tu jakieś jeszcze gwiazdki, ale... Mm, niby na no, Nukema. Okej, do góry nogami ten niebieski robi. Czekaj. Teraz. Co to jest za portal? Tutaj. A pode mną się to podpucha. Woda sobie tak podpucha. Okej. To mało. Jakieś zielone, które też przekręca cię. Ale wtedy normalnie. O, okej. Okej. Co? Co? Okej. To jest ten nowy samolocik, który, który leci się do góry, na dół. Jak się przytrzyma, jak się przytrzyma, to tak jakby on leci do góry, dół, do góry, dół. Będzie się ciągle naciskał, to będzie do góry, dół, do góry, dół. Jak się przytrzyma, to będzie do góry, a jak się nie będzie trzymało, to do dołu.
Okej. Teraz coś takiego. Po, po, po. No. Co? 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 Jak, jak ja miałem to zrobić? Dobra. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nie, nie chcę tego ładować. Halo, halo, halo. Trz, trz. Ty, ty. Lecimy. Dobra, lecę. Przebijamy się. Wszystko. Okej, kulka. Kulka. Okej. Przechodzimy to. Przechodzimy poziom, który jest niezmiernie trudny. Knokiem out. Okej! To się tak robi. Siema robalu. Okej, czyli poznaliśmy już wszystkich. O, skacze. Kolejne lata. A nie, jeszcze tego ufa nie poznaliśmy. Drugie jakby skacze. I jeszcze mamy piłkę i takiego jakby robaka, który się bardzo szybko odbija od wszystkiego. Lecimy. Nice, nice, nice. Dobra, jest. Lecimy. Lagina. Lagina. Dobra, teraz ten robal.
Co to jest? Co to? Co to jest za poziom? Gówniany. Okej, lecimy, lecimy z tym poziomem. Tu, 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 tu. Nie! Tu, tu. Okej. Tędy. Tu, tu. Nie! Nie, nie, dobra, ja się, się poddam. Dobra. Okej, lecimy. Tędy. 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 Okej. To jest trudne. Tędy, tędy. Nie, nie, już było tak blisko. Nie odzywam się już.
Nie! Nie! To jest gówniany poziom. No jak to trzeba zrobić? Już to dziesiąty raz przechodzę. No nie, znowu mi się nie udało. Yy. No jak? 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 Ja powiedzcie mi, jak? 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 A wiecie co? Wszystkie poziom na proactive mode, a potem będziemy robić normalne. Ta, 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 ta. <laughs> No jak to... Jak to jest chamskie. Tu, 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 tu. Znowu kulka. Okej. Nie. Dopiero tu jest spawn. To jest trudne, teraz trzeba robić coś takiego. Idziemy kolejny proactive mode. Znowu czaszka, znowu czaszka. Okej. Okej. Tędy. Się boję, co będzie dalej. Tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Znowu to, znowu to. Znowu to. Gówno. Aha! Żeby, żeby coś takiego będzie. Coś, coś boli? Tego w życiu nie przejdę. Aha! Aha! Jeszcze w, w przypadku tego.
Te... Jak? Czy tylko... Okej. Dopiero teraz. Mam spawna. Jest! Mam spawna! Mam spawna! Mam spawna! Halo. Aha. Sorry, ale nie wiedziałem, że ja tego usunąłem. No. Jak? No ta. Co to jest? Że tego w życiu nie przejdę. Co to jest? Teraz się zamieniamy w tego robaka. Aha. Ja widzę samolocika. No. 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 <laughs> Co ja zrobiłem? Dobra, już wiemy, jak czytać ten poziom. Przechodzimy do Kema. I teraz się nie uda, to kończymy film.
Teraz mi się uda, to kończę ten film. Teraz mi się nie uda skończyć ten film. Dobra, kończę ten film. Widzimy się w kolejnym odcinku i pa.